W tym internecie próg wejścia do tego, żeby sprzedawać te produkty, żeby trafiać do klientów, budować kampanię, budować rozpoznawalność marki, jest po prostu mniejszy, czyli to się opłaca. Myślę, że takim bodźcem, który nas często przekonuje do różnych rzeczy, jest bardziej strach niż jakaś atrakcja pozytywnej korzyści. Moglibyśmy to zrobić dzisiaj de facto we dwójkę, postawić jakiś e-com za pomocą dostępnych narzędzi i spróbować w jakiś sposób budować. Oczywiście no, jest to uproszczenie, tą sprzedaż.
Jarosław Garbacz, witam w kolejnym ekskluzywnym wywiadzie portalu Wrocławskie Fakty. Jesteśmy w trakcie Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw, który odbywa się w Bielanach Wrocławskich. Moim i Państwa gościem jest Michał Ulidis, dyrektor kreatywny spółki Publicon Services.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, dzisiaj jest pan jednym z prelegentów dyskusji dotyczącej szeroko pojętego rynku e-commerce. Czy ten rynek na Dolnym Śląsku jest bardzo wartościowy w kontekście całego kraju? Jest tutaj dużo firm z tego rynku i mają one szansę się rozwijać?
Tak, ale jest też dłuższa wersja tej wypowiedzi. No jest wartościowy i myślę, że jeszcze bardziej istotniejsze jest to, że będzie ta wartość rosła. Mamy dużo takich firm, ale mamy jeszcze więcej firm, które w ten świat paradoksalnie nie weszła, a nie wiedzieć czemu. Mamy też firmy, które są rdzennie z Dolnego Śląska, które pomagają budować w ogóle całą scenę marketplace'ową, oferując rozwiązania nie tylko dla MŚP, ale też dla globalnych firm, które pomagają skalować swój biznes w domenie sklepów internetowych. Także jak najbardziej, no, odpowiedź jest, panie redaktorze, twierdząca może być tylko taka. Natomiast co jest ciekawe, to to, że niektóre firmy właściwie już zaczynają, czy niektóre brandy swoją przygodę ze sprzedażą od e-commerce'u, od marketplace'ów, od internetu, od digitalu, a potem dopiero stawiają na sklepy stacjonarne już tylko po to, żeby skalować doświadczenie, czy bardziej budować emocjonalne doświadczenie klienta, czy bardziej emocjonalną więź z tym klientem. No bo w tym internecie próg wejścia do tego, żeby sprzedawać te produkty, żeby trafiać do klientów, budować kampanię, budować rozpoznawalność marki, jest po prostu mniejszy, czyli to się opłaca.
No właśnie, jak zachęcić takie firmy, które może nie chcą się rozwijać w tym kierunku, nie mają może możliwości finansowych, są dopiero na wczesnym etapie swojego rozwoju? Czy tutaj taką drogą, impulsem do ich działania może być na przykład wsparcie tych lokalnych instytucji samorządowych, takich jak Dolnośląski Fundusz Rozwoju czy Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego?
No to może nie zabrzmieć do końca autentycznie, ale mówię zupełnie serio, że jeżeli chodzi o Dolny Śląsk, no to instytucje, czy sam Urząd Marszałkowski, czy związane z nim instytucje, no robią naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o edukację i edukację przede wszystkim o narzędziach różnych, nie tylko jeżeli chodzi o e-commerce, które pomagają budować czy rozbudowywać biznesy na Dolnym Śląsku. Nie tylko, no bo tak naprawdę jest to wiedza uniwersalna, którą można też w innych częściach kraju z powodzeniem implementować. I mówię to bez kozery, no bo nawet sobie dzisiaj rozmawialiśmy o tym trochę w kuluarach, że jak sobie popatrzymy na inne podobne instytucje w innych częściach kraju, no to takich wydarzeń jak to wydarzenie, jak inne projekty, jak Dolnośląscy Liderzy Biznesu, po prostu próżno szukać, są one bez precedensu. Więc na pewno już zachęcają, to jest taki pierwszy człon odpowiedzi na to pytanie, ale jak mogą to zrobić bardziej? No nie wiem, to nie chciałbym, żeby to zabrzmiało źle, ale myślę, że takim bodźcem, który nas często przekonuje do różnych rzeczy, jest bardziej strach niż jakaś atrakcja pozytywnej korzyści. Więc ten strach też jest istotny, bo myślę, że bez tego, bez budowania sprzedaży w internecie po prostu na dłuższą metę może się nie dać. Więc to jest taki bodziec, który może być przekonujący dla wielu ludzi, którzy jeszcze nie zdecydowali się na tę domenę, no bo prędzej czy później będą musieli. No ta sprzedaż po prostu migruje, patrząc na globalne, lokalne trendy w ogóle w stronę internetu. Nawet jeżeli nie jest to jedyny czy pierwszy kanał sprzedaży, no to jeden z wielu, który w tym marketing mixie, który w tej strategii sprzedażowej musi zaistnieć. I no myślę, że w pewnej perspektywie progresji czasowej, jeżeli się nie będzie budowało też tej nie tylko sprzedaży, ale marki, rozpoznawalności w internecie, w mediach internetowych, nazwijmy je w ten sposób, to będzie się miał problem.
Czy realny jest taki scenariusz, w którym bez małych nakładów finansowych, ale właśnie dzięki temu wsparciu ze strony tych lokalnych, samorządowych instytucji, te firmy są w stanie z powodzeniem rywalizować nie tylko na rynku lokalnym, ale też na rynku globalnym z tymi największymi potentatami?
To jest świetne pytanie, w nim jest też zawarta odpowiedź, no bo to jest tak naprawdę najlepszy scenariusz na taką rywalizację. Najłatwiej jest zeskalować się w przestrzeni internetowej niż offline'owej. No, jeżeli budowanie całej sieci logistycznej, dotarcie gdzieś poza granice kraju jest ogromnym przedsięwzięciem, czy kiedyś było jeszcze ogromnym przedsięwzięciem, marketplace, rozwiązania e-commerce'owe, software as a service, które tak naprawdę pomagają czasami w ogóle no code, czyli bez wiedzy jakiejś skomplikowanej, informatycznej, budować, stawać już tego typu sprzedaż w internecie, są najłatwiejszym, może nie tyle najskuteczniejszym, no bo to jest relatywne, ale najłatwiejszym, najbardziej osiągalnym narzędziem do tego, żeby tą sprzedaż prowadzić na rynkach innych niż polskie. No łatwo można wejść. Moglibyśmy to zrobić dzisiaj de facto we dwójkę, postawić jakiś e-com za pomocą dostępnych narzędzi i spróbować w jakiś sposób budować. Oczywiście no, jest to uproszczenie tę sprzedaż, ale no, szczerze mówiąc, z dużą dozą ostrożności, upraszczając, no to daje takie możliwości, to środowisko daje takie możliwości. Nie? Nie musielibyśmy budować fabryki, mówiąc szczerze.
Czyli teoretycznie każdy, powiedzmy, startup może w każdej dowolnej chwili rozpocząć sprzedaż online i wejść w ten rynek e-commerce?
No trochę to uprościłem, ale generalnie mając pewne zasoby, pewną wiedzę, dostęp do pewnych narzędzi, jest w stanie to zrobić w zasadzie real time, no bo wystarczy dostęp do tych narzędzi, pewna wiedza, no i oczywiście pewien budżet na początek, natomiast są też rozwiązania bezpłatne, są też marketplace'y, platformy, które pozwalają wspierać tą sprzedaż lokalnym na przykład producentom czy twórcom.
No niemalże tak.
Czy na początku istotna jest taka wspólna relacja z klientem, zajrzenie w głąb, czyli ten tak zwany insight? Czy tutaj bardziej kluczowe jest postawienie na przykład na automatyzację? Jak to wygląda w praktyce?
To jest trudne pytanie, bo z mojej perspektywy ten insight jest zawsze istotny i zawsze prędzej czy później nas znajdzie. Nawet jeżeli na początku sam wolumen sprzedażowy, same jakieś efektywnościowe kampanie pozwalają nam sprzedawać, no to prędzej czy później mieliśmy takich klientów w 20-letniej historii, którzy przychodzą właśnie i mówią: ok, mamy tą sprzedaż, zrobiliśmy niesamowite liczby, no ale czegoś nam zabrakło, teraz budujemy ten brand. To nie jest najwłaściwsza kolejność, bo oni stracili te lata, kiedy ten brand mogli budować. Prędzej czy później dochodzą do tego poziomu świadomości, w którym insight, relacja, jakieś benefity emocjonalne, zrozumienie tego klienta, a nie tylko oferowanie im produktów, no są im niezbędne czy potrzebne do tego, żeby iść dalej, albo żeby utrzymać się na tym rynku. Jeżeli chodzi o automatyzację znowu, no to jedno drugiego nie wyklucza. No bo ta automatyzacja pozwala znowu w sposób łatwiejszy, szybszy, bez tak dużego zasobu budować obecność na rynku. Więc fajnie jest korzystać z obu tych, powiedziałbym, zbiorów. Natomiast myślę, że no jedno bez drugiego jest już dzisiaj trudne. Gdybym miał zaryzykować tezę, co jest ważniejsze, no to jednak ta strategia jest ważna. Mamy dostęp do pewnych narzędzi z zakresu marketing automation, mniej więcej wszyscy podobnych. Natomiast strategię możemy mieć unikatową, to ona może na dłuższą metę w long termie pozwolić nam zachować odrębność, sprzedawać, być skutecznym.
Czyli bez takiej strategii wcześniej przygotowanej te firmy nie będą w stanie konkurować?
Będą i robią to, natomiast z mojego doświadczenia w pewnym momencie i tak zwracają się o to, żeby tą strategię posiadać czy pogłębić, no bo to też nie jest tak, to też jest strategia.
Czyli tu doradztwo i consulting są kluczowe też, tak?
Są istotne, no i zrozumienie, znaczy więź z klientem, o to chodzi. Jednak, mimo wszystko, nawet najbardziej sprawne narzędzia koniec końców dotrą do jakichś granic, w których potem liczą się te rzeczy, które nie są tak łatwo powielalne, czyli nie każdy może z nich skorzystać, czyli ta unikatowa więź, którą mamy, zaufanie, to żeby ten brand był w jakiś sposób emocjonalnie postrzegany, co zapewni jakąś konkurencyjność na tym rynku. Natomiast nie jest tak, że jakby droga, która skupia się na sprzedaży, na narzędziach, na, nie wiem, operowaniu kampaniami, które na przykład, to jest też częste, mają wieczną promocję marki, to pozwala im budować sprzedaż na początku, robić duży wolumen pewnych produktów, no to nie znaczy, że to nie jest strategia. Ona po prostu jest, powiedziałbym, mniej strategią brandową, bardziej sprzedażową. Fajnie, jak te dwie strategie się widzą. Zawsze mówimy o takim świecie idealnym, uzupełniają nawzajem, no bo wtedy mamy pewność, że na dłuższą metę ta marka będzie po prostu działać.
Podsumowując tą naszą dzisiejszą rozmowę przy okazji Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw, Dla tych widzów, którzy nas oglądają, czy jest jedna konkretna złota rada na taki świetny start? Czy może to jest jednak jakieś kilka takich wskazówek, które muszą spełnić, żeby ten ich biznes nowo założony, nie mówię okazał się sukcesem, ale chociażby zmierzał w właściwym kierunku?
I na koniec jest trudne pytanie, dziękuję, panie redaktorze. Spróbuję odpowiedzieć najpierw, no jakby ja nie jestem zwolennikiem złotych rad, ale zaryzykuję dzisiaj. Mam taką ciekawą okoliczność unikatową, jaką jest Kongres MŚP, pierwsza edycja, żeby pokusić się o danie takiej. Na pewno po pierwsze trzeba się odważyć, nie mieć kompleksów. To jest jedna, czyli odważyć się i nie mieć kompleksów, bo każdy jakoś zaczynał. Duże biznesy też często w otoczeniach czy w kategoriach rynkowych bardzo konkurencyjnych się budowały i potem prześcigały gigantów, czy też stawały z nimi do równej walki. Po drugie, zachęcam do tego, żeby myśleć strategicznie w perspektywie dłuższej niż tylko kilka działań taktycznych. Tak jak wcześniej powiedziałem, żeby myśleć o sobie już w szerszej perspektywie, dłuższej, no i na pewno się wyróżniać. To jest bardzo swoje czy klientów?
Spełniać marzenia również, nie bać się spełniać marzeń. Swoje. Mieliśmy już takich rozmówców dzisiaj, którzy właśnie mówili o tym, że no, jeśli o czymś się marzy i czegoś bardzo chce, to jest się w stanie to spełnić, może nie w ciągu roku, ale w perspektywie na przykład dekady.
No myślę, że jak się nie marzy, to na pewno nie ma szans, żeby się coś spełniło, więc myślę, że można się z tym zgodzić. Natomiast no, same marzenia często bez asertywności, działania i strategii no, mogą pozostać tylko w sferze tych marzeń, a szkoda, bo niektóre z nich naprawdę zmieniają. Są różne produkty, są różne biznesy, są różne usługi, niektóre z nich zmieniają życie i świat nas wszystkich, więc warto próbować. No, generalnie warto marzyć, tak? Warto mieć jakieś marzenia.
Szanowni Państwo, warto próbować, warto spełniać marzenia, nie bać się tego robić. Jeśli mimo wszystko pojawiają się jakieś wątpliwości, warto zawsze spotkać się z ekspertami i poprosić ich o jakieś konkretne wsparcie. Ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Cała przyjemność po mojej stronie, również dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Michał Ulidis, dyrektor kreatywny agencji Publicon Services. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.